Co ty robisz?
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek, w którym zawalczę o 300, wypisując te oto trzy długopisy.
Nie, <laughs> co ty gadasz?
Ten długopis marki Parker.
Trzeba wypisać. Tak, nie dałabym ci takiego drogiego.
Bardzo dobry.
I dwa ołówki z Bika, nie? Takie zwykłe. Nie udało mi się takich nienaostrzonych dać, więc niestety muszę dać takie. Kupiłam specjalnie na filmik. To nie, ale to w ogóle nie ruszałam tego, także.
Dobra.
Co chcesz na... Mam tu też dwie temperówki plastikowe, ponieważ nie mogłam znaleźć metalowych.
Dobra. Więc pamiętajcie o subskrypcji kanału. Tutaj na moim paluszku macie przycisk subskrybuj oraz macie przycisk subskrybuj na króliczku.
Ogólnie zmieniła się klatka.
Króliczek. Ile mam? Właśnie, nowa klatka dla króliczka z pieniędzy YouTube'a. Więc polecam bardzo serdecznie. I króliczek, ile mają zostawić łapek, żeby był kolejny odcinek? Króliczek powiedział, że macie Króliczek powiedział, że dzisiaj mu się nie chce gadać, bo powiedział, że bardzo go boli brzuch, więc dzisiaj nie będzie mówił.
<laughs> Jaka bajka dla dzieci. Co to jest za... Ludzie, nie wierzcie mu, bo go nie boli brzuszek.
Dobra, zacznijmy ten głupi początek.
Co wybierasz najpierw?
Ołówek.
Ołówki w takim bądź razie.
Tak. Dobra, 3.
Co ty robisz? No ołówka nigdy nie wypiszesz. Musisz wytemperować ołówek.
Dobra, 3.
4.
Jak się wytemperowuje?
Nie tą. Mniejsza jest. A mniejszą robiłeś?
No.
No to temperuj.
Temperuj.
No.
O, i on ma być taki mały.
No. No to zaraz wracam. Tam Vevox, ile wytemperowałeś?
Nic praktycznie.
Ogólnie ja już obejrzałam 3 filmiki po 13 minut, a porównaj sobie nienatemperowany z temperowanym.
Czek.
Ej, ale no równo, bo myślę. Co tu dajesz tu? O. Źle trzymasz w ogóle. Tu, o, wyrównajmy. I tak ty ci się pomniejszyło, ale tak. Odrobinę. Chcecie zobaczyć twarz Vevoxa?
Nie!
Jest bez maski, da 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 da. 1000 łapek w górę i pokazuję twarz.
Nie wbiję.
No wiem. Chyba że z multikont twoich.
No. Widzimy się, jak jakiś postęp będzie, bo tutaj to na nic nie wygląda. Jest właśnie 21:21 i ogólnie zobaczymy, czy uda mu się do 23 zrobić, ponieważ do 23 ma czas. Jeżeli nie zrobi do 23, to jutro będzie wznowiony ten challenge, ale już będzie wtedy tylko dwie stówy do wygrania, a nie 3. I co tam, Vevox? Jak tam? Właśnie na zmianę robi i wzięliśmy inną temperówkę, pomimo tego, że to jeszcze jest do użytku. Po prostu na chwilę się zablokowało rysikiem od ołówka, ale ja naprawiłam i w ogóle sprawdziłam, czy w ogóle ten kolor.
Ale lepsza jest ta.
Czyli plastikowy, ponieważ miałam mieć metalową, bo jest najlepsza. Może jeszcze poszukam, to mu dam. Odezwie się, jak będzie. Albo temperówkę znajdę metalową, albo coś będzie w tym widoczne. O, jak tam Vevox? Przerwa?
Mhm.
A co po 8 minutach?
Jakich 8?
Zobaczymy. 8? No chyba nie więcej, kurde. No, lekka zmiana, pomimo tego, że ten został już temperowany, także to już jest też inaczej. Sprawdziłam, tylko nie chciałam mu jakoś wypisywać bardzo tego długopisu, a chciałam sprawdzić, jak pisze. Czy pisze w ogóle. A tu nie wypał kupiony, Vevox kupił sobie w tamtym roku długopis chciał wziąć do szkoły taki, ale no kurde, na pocztę długopis chciał wziąć, nie pytajcie. No pipi. Okej, widać już zmianę. I ogólnie powiem wam tyle, że no dotąd jakoś dotąd.
Może dotąd.
Jakbyś, nie. Jakbyś dał radę, to dotąd, ale jak nie, to dotąd. Ja ci przynajmniej zobaczę.
To nie mogłaś jednego ołówka.
Oj. Nie. Jeszcze długopis.
Dobra, mordy.
Vevox, zobacz, ile tego dam. Zostało mu... Skoro tak szybko to zrobił, to dotąd mu powiedziałam, że musi to zrobić. Ale szybko to mu idzie. Mam nadzieję, że temperówka się rozwali.
Mordy, pamiętajcie, za moje poświęcenie musicie zostawić łapkę w górę. Ile mają zostawić łapek?
Wiesz co, myślę, że odejmę ci ołówek, a weźmiesz długopis.
Tak?
Albo nie wiem. Albo nie, jak tak szybko sobie poradziłeś, to nie będzie. Okej, mordy, zobaczcie, ile mu zostało. Taki malutki, więc pomyślałam, że dotąd aż zrobi.
Czekaj, bo mi się zapchało.
I będzie miał tutaj jeszcze dwa ołówek i pisak do wypisania. Ale myślę, że to szybko. Jeszcze wiesz, że musisz to potem do...
Ja robię najpierw Muszę sobie odpocząć i wypisać długopis. Jak ten ołówek. Więc pamiętajcie, za moje poświęcenie musicie zostawić dużo łapek w górę.
No, ale no też nie poświęciłeś się, bo dostaniesz pieniądze za to. Bo ile tam dostaniesz? 3 stówki, jeżeli to dzisiaj skończysz. A zostało mu do 23. No, dużo czasu, bo 21:36 jest. Ale zobaczymy, zobaczymy. Dowiemy się, jak coś będziemy. Okej, Vevo X ma już.
Dobra. Tyle.
Pokaż.
I ślady już skóry zeszła.
Czekaj, bo zasłania, nie widać.
Skóra. Już ślady skóry zeszła.
Kurde, nie widać.
Już mi skóra zeszła. Widzicie?
No nie widać, bo zasłania twarz.
O, teraz widać. Skóra już mi zeszła, ale mało zostało tego pierwszego ołówka. Uff.
No jak się już nie będzie dało temperować, to myślę, że zakończymy.
No tu już się nie da.
No jeszcze coś tam.
<laughs> Nie no, nie.
Dobra, sprawdzam, oficjalne sprawdzanie. Dobra, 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 dobra.
Jo.
O. Okej, tu sprawdzamy, czy nic nie zatknęło. Potrzymaj kamerę na moje ręce, ale żeby moi...
No przecież.
No coś jeszcze się da coś wytemperować. Odrobinę, ale się zawsze da. Więc tak wiem, że no coś tam jeszcze mógłbyś wyskrobać, ale o, tu już się w tym momencie nie da dalej. Zobaczcie.
Jedną kreskę baterii.
Nie da się dalej kompletnie.
Dobra, widzimy się, jak będziemy długopis robić.
Więc tak wygląda. Dobra, ile masz tam?
No właśnie tutaj już długopis robię. Ogólnie ołówek już skończyłem. Ile zostało? Gdzie ten ołówek jest? Tutaj. Tyle zostało, więcej się już nie da.
Okej.
I został mi drugi ołówek i długopis. Na razie z drobną raną ze skóry mi trochę zeszła. No ale wierzę, że mi się uda. Więc widzimy się, mamy mało baterii w aparacie, więc widzimy się, jak już będę no bliżej końca. Mordeczki, jesteśmy drugi dzień zmagań. Wczoraj nie dałem rady, czyli 300 zł nie zdobędę. Jak widzicie, jeszcze tyle zostało.
Ale zdobędzie stówkę, jeżeli uda mu się do godziny 12:30.
Stówkę
Ma godzinę. Tak. Rozwaliłeś na podłogę.
to się pozbiera potem.
Nie, wiemy.
Dobra, więc co, widzimy się, jak będzie jakiś większy efekt. Zobaczcie.
Wypisałem cały długopis, więc został już mi tylko ołówek. Zobaczymy, czy ołówek się uda wypisać. Widzicie? No to niby tutaj jeszcze coś jest, ale nie da się już pisać, jak widzicie. Więc oficjalnie wypisany cały długopis, zajęło mi to tyle kartek. No i co? Lecimy teraz do drugiego ołówka, ostatniego i zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj zgarnąć stówę.
Okej, sprawdzamy. Mówił mi, że wypisał, ale zobaczymy.
Nagrałem już to dla was wcześniej.
Ale nie, ja muszę sprawdzić.
O no, werdykt. Czyli już dostaję stówę?
Jeszcze ołówek. Okej.
A ja mam całą skórę zdartą, pokaż to po jednym dniu. Całą skórę już mam zdartą.
Dobra, no odejmuję.
Moi drodzy, oficjalne wręczenie, wygrałem tą stówę, odpuściła mi już.
Oficjalnie.
No za tą skórkę, za te kurde palce całe obdzierane wczoraj. Ale jak uważasz moją pracę? Dałem radę?
No, tak powiedzmy.
Bardzo dziękuję za stówkę i co? Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, musicie ile zostawić łapek w górę?
40.
40 łapek, wtedy więcej odcinków na kasę. Więc pamiętajcie o łapeczce w górze.
Na kasę już nie.
Zobaczymy, coś wymyślimy.
Ale na kasę nie.
Na króliczku macie przycisk subskrybuj, pokaż króliczka. Na króliczku macie przycisk subskrybuj. Ile mają zostawić łapek pod tym filmem? 20 łapek pod tym filmem, wtedy króliczek wystąpi w kolejnym filmie. Więc <laughs> trzymajcie się i piona tutaj też na paluszku.
Gadałeś to.
Pamiętajcie o dzwoneczku. Na dole tam.
Pa. Pa.